Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj mamy czwartek, a co za tym idzie, wracamy na ścieżkę Puzzle Path. Zadanka. Trzeba je robić, żeby po prostu nie zrdzewieć, jeśli chodzi o taktykę. Także bez zbędnego gadania przechodzimy. Rozwiązuj zadania. Czeskom ostatnio coś się odgrażał, że jakieś drobne zmiany będą robić, ale zobaczymy, czy jakkolwiek będzie to miało na nas wpływ. Tutaj mamy króla. Tutaj mamy króla przeciwnika. Teoretycznie możemy iść tutaj z groźbą mata, ale czy białe będą w stanie jakkolwiek zareagować? No, nasz król jest stosunkowo bezpieczny. Tutaj jakieś poświęcenia nie wchodzą i białe też nie za bardzo mają jak szachować. Ale tak jak się zastanowię, to jeśli zbijemy w ten sposób, białe mogą zagrać taki ruch. I to jest bardzo, bardzo upierdliwy ruch, ponieważ no, po prostu to broni. Po prostu to broni i nie mamy jak dalej atakować. Ho. No właśnie, to może jednak nie jest aż takie łatwe. Ale jeszcze tutaj mamy gońca. Na przykład bicie tu. On idzie w ten sposób. Jakieś tutaj bohaterskie poświęcenie. Czy bohaterskie poświęcenie wchodzi? Chyba tak, bo wtedy jeśli on zbije, my idziemy pionem naprzód. My idziemy pionem naprzód, natomiast mamy bicie, on idzie na E3, broni tego mata. My wchodzimy gońcem. Co jeśli on zbije hetmanem? Co jeśli on zbije hetmanem? Jeśli zbije hetmanem, my zgarniamy wtedy wieżę. Dobra, pójdźmy w to. Czyli najpierw bijemy. On się tutaj oczywiście broni i my wchodzimy teraz gońcem. I ten goniec, on sprawia po prostu groźbę mata, więc on musi na to zareagować. I wtedy co? Jeśli on zbije, my idziemy pionem naprzód i tak naprawdę pion naprzód to jest mat. Także tutaj genialny ruch. I teraz nie bijemy, tylko zgarniamy tą wieżę i jesteśmy materiał do przodu. Super.
Pierwsze zadanie za nami. Całkiem ciekawe. Całkiem ciekawe. No to poświęcenie gońca, tak? No bo ten pierwszy rzut, że ok, możemy matować, to jest jedno, ale co jeśli przeciwnik się obroni albo będzie stawiał opór? A dobra, co tutaj? Teoretycznie no mamy gońca. Teoretycznie mamy tutaj gońca za darmo, ale no nie, no za darmo tutaj nic nie ma. Za darmo nic nie ma, ponieważ po tym biciu on dokłada swoją wieżę, no i wtedy nasz goniec jest związany. Więc to nie działa. Co tutaj można wykombinować? Jakieś takie radosne poświęcenia. Kurczę, no nie mam pomysłu, jak w ogóle ugryźć to zadanie. No, wycofywanie tego gońca też nie jest jakieś ambitne. Podchodzenie tutaj, no nie, no bo to jest po prostu strata materiału. Chociaż czy to jest strata? Wtedy możemy zbić hetmana, on odbija i my odbijamy tego gońca. Ale nie o to tutaj chodzi. Spróbujmy z tym najbardziej wymuszającym ruchem, czyli bicie gońca. Bicie gońca i co robimy dalej? A no, białe zagrają najprawdopodobniej wieża na E1, bo będą chciały odzyskać materiał. I to jest jasne, ale co dalej? Co dalej tutaj możemy zrobić? Puh. Serio, kurczę, nie mam bladego pojęcia, ale a jakby zbić tego gońca, jeśli on zagra tutaj wieżą, to my zagramy hetman na C4 i wtedy odwiążemy tego gońca, będziemy atakowali jego hetmana i będziemy starali się wymusić wymianę, bo wtedy, jeśli on na przykład zbije, to my możemy zbić jego hetmana za darmo, tak? Znaczy nam za darmo, no okej, on wtedy zgarnie naszą wieżę, ale będziemy mieli materiał do przodu. Natomiast jeśli odbije tą wieżą, to i tak możemy zgarnąć jego hetmana i wtedy sobie odbić tą wieżę. Spróbujmy. Tutaj i tutaj odwiązujemy tego gońca. I mamy to. Odwiązujemy gońca i jesteśmy po prostu figurę do przodu. Udało się, fajnie. A idziemy dalej. Idziemy dalej. Boże, 3793 ranking. Coś tutaj jest nie tak. Zdecydowanie za duży ranking. Ruch czarnych. Widzimy, że przeciwnik ma w ogóle dwa hetmany. Więc no zdecydowanie musimy jak najszybciej to wygrać. Ale jak to zrobić? Ale jak to zrobić? Co tutaj grać? Co tutaj grać? No nie możemy dawać jakiegoś wolnego ruchu dla przeciwnika. No możemy zagrać tutaj. Możemy zagrać tutaj, ale co dalej? Co dalej? No bo on pójdzie do rogu. Aha, dobra. On pójdzie do rogu i to jest kluczowe, ponieważ pójdziemy na F2, zepchniemy go na białe pole i to jest istotne i wtedy możemy dorwać go gońcem. I białe nie będą miały wyboru, będą musiały oddać swojego hetmana, a my zamatujemy na polu G2. Sprytne. Naprawdę sprytne. Tutaj, tutaj i matujemy. Trzy z rzędu. Misja dnia wykonana. Jakieś dodatkowe punkty, ale wątpię, żebyśmy dzisiaj wkroczyli na kolejny poziom, bo trochę nam brakuje. Czwarte zadanie przed nami. Co tutaj grać? Myślę, że w jakiś ciekawy sposób możemy wygrać hetmana, ale mogą to być też pobożne życzenia, ponieważ po takim biciu, ok, szachujemy, ale on się zasłoni. On się tutaj zasłoni i wtedy bicie tego gońca po to, żeby zrobić atak z odsłony, już nie zadziała. Już nie zadziała, ponieważ wtedy czarne odbiją hetmanem. I nie mamy tutaj drugiej wieży, którą moglibyśmy sobie podstawić. A z kolei Bicie hetmanem i wymienianie tych hetmanów też nam nie służy, no bo dobra, wygramy sobie pionka, ale on zostaje z parą gońców, które no, będą dominowały, bo mamy otwartą pozycję. Więc co tutaj można zagrać? Jakieś takie międzyruchy też nie za bardzo. Też nie za bardzo. Też nie za bardzo, no bo wtedy co? On bije naszego hetmana, my bijemy, a właśnie, może o to chodzi. Ale nie, to... Kurczę. Bo zastanawiam się nad taką kontynuacją. Wchodzimy skoczkiem, tylko że on może wrzucić międzyruch, tak? On może po prostu zagrać hetman na C4 i my musimy się zasłonić hetmanem, żeby go nie stracić. Ale taki wolny ruch tym skoczkiem, tak mi się wydaje. Dobra, wieża bije na E4. Wieża bije na E4 i co dalej? Czarne grają tu. Co z tym możemy zrobić? Co z tym możemy zrobić? Jak możemy tutaj zwiększyć nacisk? Może taki ruch? Tylko że wtedy dajemy mu naprawdę dużą swobodę, bo... <coughs> Przepraszam. Wtedy on może, nie wiem, iść tutaj, zaszachować, wymienić te hetmany. Kurczę, nie mam naprawdę pomysłu, jak się za to zabrać. Bo on ma naprawdę potężną swobodę, jeśli chodzi o uciekanie tym hetmanem i szachowanie naszego króla. Także co tutaj wykombinować? No dobra, no spróbujmy z tym biciem. Tylko tak, no my bijemy, on wchodzi gońcem. Może wtedy ten skoczek? No bo ten goniec on będzie no dość słaby. Ale a co wy na to, żeby po prostu, nie wiem, jakoś olać tego pionka i nie wiem, iść tutaj z atakiem na wieżę. No takie. Myślę, że trzeba wykorzystać fakt, że jego król jest po prostu w centrum. Dobra, idziemy w to. Ok.
Mamy to, tylko co teraz? Mamy to, tylko co teraz? Jak zagramy w ten sposób... Okej. Możemy zagrać w ten sposób. On nie ma tutaj żadnych pól, żeby bronić tego gońca. Będzie mógł najwyżej iść sobie albo tutaj, albo tutaj. I wtedy dopiero gramy hetman na F6 i robimy widełki na gońca i na tą wieżę. Dobra. Goniec będzie związany, on odbije pionem i na końcu zgarniamy tego gońca. Wow. Trochę się nakombinowałem, ale to jest to. Chyba brak wiary we własne umiejętności. Ostatnie zadanie przed nami. Ruch czarnych. Ruch czarnych. Mamy skoczka, mamy wieżę i mamy wolniaka. Jak to możemy wykorzystać? O. Iście tym pionem naprzód, takie dość, dość optymistyczne. Ale szczerze? Chyba jest to najlepszy ruch. Ponieważ jak pójdziemy naprzód, on zbije naszego skoczka, możemy iść wtedy na C2. I on nie jest w stanie powstrzymać naszej promocji. A groźbą jest to, że po prostu odejdziemy tym skoczkiem, czy to na B4, czy to na E1 i tak przegonimy tego hetmana. Więc idziemy naprzód. I jeszcze raz idziemy naprzód i wygrywamy końcówkę. Seria 6 i zabrakło nam, no zabrakło tyle od przejścia do kolejnej ligi. Ale moi drodzy, 5 zadań, 5 z rzędu udało nam się rozpykać. Znaczy rozpykać to może duże słowo, bo z niektórymi się miotałem, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w najbliższy wtorek. Najbliższy wtorek, analiza partii mistrzów. Na razie trzymajcie się ciepło. Cześć!